To ja jednak będę nagrywać filmy z głosem, ale tylko jeden dzisiaj nagram z głosem, więc sorry, że mam taki trochę zachrypnięty, ale jestem chora. Więc nie będzie mi się chciało mówić. Jak coś, to zaczynamy. Ech, jakie słodziaki z nich. Może im coś upoluję, albo... A może się prześpimy, nie będę dzieciaków budzić. Gdyby ktoś chciał wiedzieć, to jest Ziemia Wilków, tylko od nowa musiałam nagrać, bo poprzedni był za długi, tutaj postaram się, żeby był trochę krótszy. Tak z parę tych trwał. Dobra, rano. Ech, idę im coś upolować, bo zaraz nie wstaną. Jest to tylko jakiś królik. My tutaj mieszkamy na takiej okropnej ziemi. Pożywieniem są tylko króliki i nic więcej. Z tamtej strony, w innych lasach jest więcej pożywienia niż w tym kraju. A! Au, mamo, daj mi spać. Sorry, nie chciałam. Zabiję tego królika tylko. O, żarełko. Wstajemy i jemy. Biegniemy. Nauczysz nas polować, proszę. No dobrze, dobrze, nauczę was. Chodźcie za mną. Patrzcie i się uczcie. Okej. Dobra.
A masz. A masz. A masz. A masz. A masz. A masz, a masz. Dobra, jak dobra. A ja. Dobra. Pora już odpocząć. Ale jeszcze nie ma nocy. Oj tam, oj tam. Polowanie później poćwiczymy. Chodźcie do jaskini, chodźcie, chodźcie. No dobra. No rozumiem. Ta mądra. Wieczorem pójdę polować. Pójdę im coś zapolować. Cały dzień nie jadłem, więc może rzucą sobie coś na ząb w nocy. Ha, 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 uciekam! Trochę chcę świata zobaczyć, a nie tylko w domu siedzieć. Wow, jak tu ładnie. Wow. Po prostu nie wierzę, że uciekłam z domu. Boże, trochę ta trawa. I ziemia. Wow, tam widzę jakieś wilki. Jakaś wilczyca do mnie podobna jest. A! Jakiś wilk, uciekam stąd, bo je zaatakuje. A, nie, nie. Nie. Biegnę gdzie indziej, bo tutaj nie chcę być. Wow, to po prostu piękne. Wow. O, jakieś... Ej, kim jesteś? Zostaw mnie! Nie, nie! Dobra, jak chcesz, to cię zostawię.
Tam są jakieś krowy? Nie wiem, co to jest, bo mama mi o tym nie mówiła. Tak do końca. Zaraz. Nie! Nie! To chyba do mnie biegnie! Dobra, uciekam stąd, bo tutaj jest też niebezpiecznie trochę. Parę dni później, jakby ktoś chciał wiedzieć, to ona się trochę zmieniła przez ten śnieg. Jak się... Jeżeli ona, bo ona się urodziła śnieżnym wilkiem i zawsze jak idzie do kraju śnieżnego, to zmienia kolor. Co się stało z moim futrem? Ja miałam inny kolor. Zmienił mi się? Jak to? Teraz wyglądam jak moja mama. Hmm? To też jest ładne miejsce. Wow! Tylko co to jest to białe? To jest trawa biała, czy co? Ja jestem trochę za mała, żeby to zrozumieć. Nigdy mi mama o tym nie mówiła. Czuła nas mówiła o jakichś lasach i o śniegu, ale to nie, ale ja nie wiem, czy to jest, ale ja nie wiem, czy to jest to. I dlaczego ja zmieniłam kolor? Lis. Zostawcie mnie. Lisie, wiesz, zostaw mnie, jak se chcesz. Parę lat później. Haha, jestem już dorosła. Lepiej być dorosłym niż być dzieckiem, takim jak byłam kiedyś. Ha, ha, ha. Ale ja już mam rok, więc jestem już trochę stara, starsza. Ale chciałabym się zobaczyć z moim rodzeństwem. Bardzo, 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 bardzo.
Czy ja to? Au! Auć, to bolało. Au. Trochę. No dobra, bycie dorosłym nie jest takie spoko, ale dobra. To są wilki. Ja ich nigdy tu nie widziałam. To jest moja ziemia. Ej, wilki, to jest moja ziemia. No może dołączyły do twojego stada, bo chyba zakładasz. W sumie tak, zakładam stado. Co ty zrobiłaś? Mam moce, którymi się mogę teleportować. Uuu. Ty naprawdę się teleportujesz? Oczywiście, a czemu nie? Nie widać po... Jestem wyjątkowa, nie widać to po moich łapach. Dobra. Parę miesięcy później. Uuu. Biegnijmy, biegnijmy, biegnijmy. A gdzie tata? Poszedł na polowanie. Uuu. Naucz nas polować. Dobrze. Ale to później dopiero, kochanie. Dobrze. My się tutaj pobiegamy. Ciąg dalszy nastąpi.